Dzień dobry, cześć i czołem prosto z Królestwa w Katowicach. Witam Was na wielkim finale T E B Szkolnej Ligi Sportowej. To właśnie tutaj osiem najlepszych drużyn z czterdziestu, które przystąpiły, by cały rok rywalizować o to, by w wielkim finale sięgnąć po to trofeum, przejść do historii, zyskać nieśmiertelność i sławę. Już za chwilę ćwierćfinały, potem półfinały, a na sam koniec poznamy zwycięzców. Cały rok rywalizowali na najlepszym sprzęcie, pod okiem najlepszych trenerów, realizując swoją pasję, by na sam koniec wznieść to trofeum i przejść do historii.
Tegoroczne finały T E B Szkolnej Ligi Sportowej przyciągnęły do Katowic czterdziestu młodych, utalentowanych i naprawdę dobrze grających zawodników. To ogląda się świetnie, bo nie dość, że umiejętności i poziom są na serwerze bardzo wysokie, to zawodnicy świetnie się bawią. To są przyjaciele, którzy przyjechali pograć między sobą w Counter-Strike'a i przy okazji zdobyć naprawdę cenne nagrody. Mam nadzieję, że taki turniej pomoże im zdobyć doświadczenie, by już niedługo można było widzieć ich na światowych arenach.
Wygramy jutro.
W końcu spotkanie tych dwóch stron drabinki, stron, które pokazywały różne charaktery, a tymczasem Eski pokazuje, jak strzelać z digla, chociaż chwilę później i on sprowadzony do parteru.
E-sport to nie tylko granie, to nie tylko wielkie sceny, ale też to, co dzieje się poza nimi. Chciałem dlatego opowiedzieć o dziennikarstwie, żeby przekonać tych młodych ludzi, że warto gdzieś szukać swojego zawodu, że być może granie to jest taki przystanek do tego, co będą robić w przyszłości.
I tego chyba nie zrobi, bo już atakowany jest przez figurę, a więc jednak, jednak to zawodnicy T E B Gdańsk. O!
Najważniejsze chyba, że nie dali się pokonać po wygranej pistoletówce, bo to jest problem!
Ale o!
Ale w tym momencie Adix.
<laughs> Poszły granaty. Zawalało, aż zawalało tutaj.
Chłopaki ciężko pracowali na ten sukces, trenowaliśmy zarówno na zajęciach e-sportowych. Tutaj szkoła też dołożyła swoją cegiełkę w postaci udostępnienia nam sali e-sportowej i w końcu, w końcu zobaczyliśmy, że, że to się nam opłaciło.
Poszło łatwo, lecz szacunek do przeciwnika mieliśmy. Bardzo dziękujemy za doping z Gdańska. Naprawdę nam pomógł, bo jak sprawdzaliśmy powtórki i czytaliśmy komentarze, to naprawdę mega panowie i panie oczywiście. Dziękuję też mojej rodzinie, ogólnie dziękujemy wszystkim swoim rodzinom z naszej drużyny, bo widziałem, że chłopaki też miały doping, ja też miałem doping. Dziękuję też mojej dziewczynie.
Finał wygrany, prawda? Największe koty z Gdańska, jeszcze raz to powtórzę. Dziękuję bardzo.